Krzyś choruje na EB, pęcherzowe oddzielanie się naskórka. Jest to bardzo bolesna choroba, która powoduje to, że bardzo jest delikatny naskórek, robią się rany na zewnątrz i w środku organizmu. Jest to choroba nieuleczalna i tylko i wyłącznie możemy stosować opatrunki, które dają nam nadzieję, że kiedyś będzie ten lek i będzie możliwość odpakowania go z tych opatrunków.
Cieszy się Pani, że za Krzysiem, za państwem, za rodzicami, których dzieci również tak chorują, ujął się Rzecznik Praw Dziecka?
Tak, jesteśmy ogromnie wdzięczni, że Rzecznik Praw Dziecka apelował do ministra zdrowia o to, żeby jak najszybciej rozwiązać ten problem. I to jest dla nas ogromna pomoc, tak, ogromne wsparcie i cieszę się z tego.
Dostała Pani zaproszenie do Ministerstwa Zdrowia. Kiedy te rozmowy się odbędą w Warszawie?
Rozmowy odbędą się w Warszawie w poniedziałek o godzinie 14. Będą obecni przedstawiciele dwóch fundacji zrzeszających osoby chore na EB, Stowarzyszenie Debra i Fundacja EB Polska, i będą obecni lekarze i specjaliści.
Kiedy konkretnie to zaproszenie przyszło?
Przyszło po reportażach, po naszym apelu, po petycji, po tym, jak zwróciliśmy uwagę, że niewielki wzrost cen jednostkowej opatrunku powoduje ogromne koszty miesięczne.
Właśnie, w czym problem? Bo jest długa lista tych opatrunków, około 300, z których nie korzystacie, a może by tu skrócić tę listę opatrunków, z których korzystacie, które pomagają Krzysztofowi.
To jest właśnie problem, bo pęcherzowe oddzielanie naskórka EB jest wrzucone razem do koszyka refundacyjnego razem z przewlekłymi owrzodzeniami i to, co jest dobre dla nas, nie jest dobre dla nich i odwrotnie. Więc to by było fajnie, żeby to wydzielić. Nie wiem, czy tak się da, ale to by było najlepszym rozwiązaniem. Jest wiele opatrunków, które jest rekomendowanych dla EB, dla pacjentów chorych na to, ale niestety nie wszystkie, masz EB, tak?
Na B.
Ale nie wszystkie opatrunki się nadają. Tak naprawdę nadaje się około 10 rodzajów, tak?
Na A medal.
Które są rekomendowane i stosowane na całym świecie i nie ma zamienników. Cieniutki opatrunek ma swoje zastosowanie, gruba pianka, też pokazywałam, jak to wygląda zamiennik. Ma zastosowanie inne, też również stosujemy to. Siateczki, które też stosujemy, też nie wyobrażamy sobie, że mogą być płatne, bo to jest wszystko podstawa naszej pielęgnacji.
Jakie koszta ponosi Pani?
Od 1 lipca niestety będzie to koszt nie do udźwignięcia dla żadnej rodziny, uważam, bo to będzie około 8 tysięcy złotych. W zależności od ilości ran nawet może być dochodzić do 10 tysięcy złotych, bo wiem, że dzieci są takie, że wydają nawet 11 tysięcy miesięcznie.
A w tej chwili do 1 lipca, jak to było refundowane?
Koszty były też ogromne, już to było na granicy naszych możliwości, zbiórek charytatywnych, akcji bazarkowych, więc to były koszty około 6 tysięcy miesięcznie. Znaczy to jest 4 tysiące za opatrunki, a 2 tysiące za rzeczy dodatkowe, które wiążą się, wyżywienie energetyczne, tak, żeby to wzmocnić organizm, bo niestety jedzenie nie jest możliwe.
Czy ta choroba to jest uleczalna, wyleczalna?
Nie, to jest choroba nieuleczalna. Cały czas wierzę, że medycyna znajdzie lek, cały czas są badania, eksperymenty i szukają, tak? I miejmy nadzieję, że niedługo coś znajdzie się, bo tak, nie idzie kotka. I ta choroba po prostu tak postępuje, że każdy rok dla nas jest ważny.
Z jakimi nadziejami jedzie pani w poniedziałek do Warszawy?
Z nadziejami takimi, że wiele osób jest chętnych do pomocy. Wiem, że są osoby, które mają jakieś pomysły na rozwiązanie danych problemów naszych, bo jadą z nami specjaliści. Ja jako mama mogę tylko tyle powiedzieć, że co 2 miesiące, już bolą cię, tak? Już muszę cię złapać inaczej. Co 2 miesiące jesteśmy po prostu bardzo zestresowani, jak wchodzi nowa lista refundacyjna, czy nie będzie znowu zmian w cenach opatrunków refundowanych, tak?
Taki jeden opatrunek ile kosztuje?
Jeden opatrunek podstawowy kosztuje 3,57 teraz, był bezpłatny i to generuje koszt na przykład przy Krzysiu, takim malutkim dzieciątku, około 1000 zł. Kolejny opatrunek wzrósł, cena, to jest opatrunek refundowany z dopłatą dla nas i koszt będzie około 17 zł, to już tak zaokrągliłam, bo to są jakieś tam grosze. 17 zł, czyli 5 tysięcy miesięcznie, czyli w sumie 6 tysięcy za te dwa podstawowe opatrunki, a jeszcze stosujemy też inne.